No witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek troszkę o promocjach y, dla nowych graczy Forbet. Gramy bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do dwustu złotych jako maxisk. Opowiem także, że jest w weekend teraz promocja ogólnie dla wszystkich bez podatku. Wystarczy trzy typy na jednym kuponie z piłki nożnej, minimalny kurs jeden trzydzieści i już gracie bez podatku. Bardzo fajne promocje. Jeżeli ktoś nie ma konta Forbet, może się zarejestrować. Link będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do kuponów na dziś, no ogólnie kuponów i predykcji na dzisiaj. Co wybrałem na dziś? No, zaraz się przekonacie. Na początku, jak zwykle, może o konkursie, co trzeba robić. No, jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję, to pomaga rozwijać się kanałowi, a także bierzecie yy, udział w konkursach od Forbet. No i oczywiście musicie wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Rennes a Lyonem. Kto trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki, wygrywa pięćdziesiąt złotych od Forbet. Nie zapomnijcie dodać loginu właśnie gracza od Forbet. A teraz co wybrałem na dzisiaj? Lecimy z tą Legią Warszawa, z Stalą Mielec. Myślę, że tutaj nie padnie aż czterech goli. Minimum. Znaczy maksimum myślę, że padną właśnie trzy bramki. Raczej Legia w dołku, a Stal Mielec no, będzie pewnie walczyć o remis, może jakieś jeden zero dla nich. Właśnie Legia jest słaba, każdy niby wystawia się na nich ofensywnie, ale no, raczej tu gra do bicia bramek nie będzie. Legia tak samo nie postrzela dużo. Następne spotkanie Greuther Fürth Frankfurt. No ja tu lecę w Frankfurt lub remis i powyżej półtora gola. Myślę, że Frankfurt sami mogą strzelić te dwie bramki, jakieś dwa trzy zero, może trzy dwa jeden. Bo wczoraj Bundesliga ogólnie była underowa, ogólnie wczoraj mecze były bardzo underowe we wszystkich ligach, także kto grał undery, także jest zarobiony, bo każdy niby zawsze liczy na te overy, ale nawet Bayern Monachium, jak mówiłem, że Freiburg strzeli i strzelił w fajnym kursie, to był dla mnie pewniak dnia. Dzisiaj też powiem o pewniaku dnia, ale najpierw lecę właśnie z tymi typami, że remis lub Frankfurt i dwa gole. No Frankfurt jest bardzo dobrą drużyną. W tym sezonie trochę słabo im idzie, ale Greuther Fürth jest ostatni w tabeli, zdobył tylko jeden punkt, bodajże na jedenaście kolejek. No dlatego liczę, że Frankfurt tutaj odbije się od dna i będzie szedł w górę tabeli. W końcu dla mnie to jest siódma, szósta siła w Niemczech. Następne spotkanie Nantes, Strasburg i tutaj over półtora gola. No i właśnie, dla mnie to jest pewniak dnia. Dlaczego? No wiecie, że gram w Strasburg co tydzień praktycznie w sobotę, niedzielę i Strasburg zawsze wchodzi. Ostatnio wygrał trzy zero, bardzo ładnie. Tutaj jest underdogiem, ale myślę, że sobie też może strzeli gola. Ja liczę po prostu na dwie bramki po jeden czterdzieści jeden. Biorę to w ciemno i dlatego tak typuję. Raz tylko nie grałem, ale akurat było jeden zero wtedy w tym meczu, co nie grałem dwa tygodnie temu bodajże. <laughs> Następne spotkanie Rennes-Lyon, czyli konkursowe nasze dzisiejsze spotkanie. Ja tutaj idę w Lyon lub remis po fajnym kursie jeden pięćdziesiąt dwa. Oczywiście grali w europejskich pucharach.
Ale nie sądzę, żeby tutaj Rennes się postawiło i wygrało. Być tak może, że będzie wyrównane spotkanie, jakiś remisik, ale po fajnym kursie Lyon z remisem biorę to w ciemno. I ostatnie spotkanie Leeds-Leicester i też fajny kurs na Leicester z remisem. Leeds y, grałem osobiście na własnych prywatnych kuponach co, co praktycznie kolejkę na gole i było co? jeden zero przeciwważnych dla przeciwników. Leeds ogólnie dopiero w ostatnim meczu bodajże strzelił gola, a tak pięć meczy bez gola. A w tamtym sezonie to była najbardziej overowa drużyna, dużo strzelała, dużo traciła. A w tym sezonie bardzo duża niemoc strzelecka i myślę, że Leicester to wykorzysta i tego na pewno nie przegra. Dlatego po takim kursie to gram, że po prostu Leicester nie przegra. I co to tyle na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia, zieloności i widzicie, możecie grać dzisiaj bez podatku na Forbet.
Życzę Wam powodzenia, zieloności i widzicie, możecie grać dzisiaj bez podatku na Forbet.
Powodzenia, elo.
Powodzenia, elo.
Kur.